Taka siemanko, tu Kasieńka z tej strony.
Kanale. Widzowie, jesteśmy no, Brookhaven życie, widzowie, jest noc.
Kasia tańczy. Nie. Nie wiadomo.
Adrian, nazywa się Adrian, on ma ile jest?
Kasia się tańczy i coś tam śpiewa.
8, 19 lat.
A, widzowie, nowe mieszkanie niby się wprowadził do Brookhaven RP, więc
Mieszka w Brookhaven. Widzowie. Jest tutaj mieszka jakaś dziewczyna i nie wiadomo, jak ona ma na imię, jaka jest w górze.
też trzeba trochę pośpiewać.
Adrian dzisiaj idzie na pierwszą rozmowę o pracę.
Ej, tak to właśnie.
I musi zadzwonić do tej dziewczyny, musi umówić na spotkanie.
Dobra, widzowie. Kasia już ma tego dość. Wiem.
Dzwonimy szybko, tam się nazywamy.
Odłoży się ten mikrofon.
Halo? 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 Widzowie, no widzicie, tu bardzo dobry
Widzowie, jestem. Kasia się przeprowadziła do innego domu, też ma swoją firmę i ktoś ma niby przyjechać rozmowę na pracę, więc Kasia się ładnie jakoś ubierze.
My sobie zapraszam. Właśnie o, teraz można się dodzwonić, kurwa, czekaj, dzwonię.
Co?
Halo?
Halo?
Sekretarka burmistrza czy prezydenta?
Tak, jestem. Tak. Tak?
Możemy połączyć z prezydentem czy burmistrzem?
Tak, tak.
Proszę połączyć. Jaki dziadek mowa. Dobra. Halo?
Halo?
Z tej strony twój pan przyszły.
Dobrze, chcesz się spotkać?
Nie, o pracę. Gdzieś tu u was dostanę jakąś robotę?
Właśnie tak, dostanie pan. U jakiejś pani tam gdzieś fryzjerza powinna. Fryzjerz, tak.
Na pewno fryzjerze?
Tak, tak, fryzjer to jest najlepsza opcja.
No dobra.
Do widzenia, pip.
Widzicie, on będzie pracował jako debil. Nie pojedziemy oczywiście. Znaczy, przybiorę się elegancko i zaraz się widzimy.
Chyba wiem. Tak.
Dobra, przebrałem się.
No, za dużo to ja nie wiem o niczym, bo będziemy też jeździć.
Idziemy do mojego pana.
No musimy też... Okej, jedziemy do... To ja, sekretarka.
Co chcesz?
Czy mógł pan się spotkać z tą panią fryzjerza, bo ta pani nie ma za wiele czasu i bym pana prosiła.
No.
Dobrze. To niech pan się spotka z nią. Spokojnie.
Aha, no.
Nie. Dobrze, do widzenia. Pip. Dobrze.
Dobra.
Dobrze.
<clears throat> Dzień dobry.
A, to pan tam.
Mój przyszły pan.
Tak, tak. Chcesz pogadać?
Tak, co ja mam tu robić?
A, dobra. Masz tu no różne rzeczy i masz tu pracować.
Tu!
Tak.
Ze mnie żartujesz, nie? Teraz.
Ja nie żartuję.
W tej chwili to są ze mnie żarty.
Nie.
To są żarty.
Nie, to nie są żarty. Ty masz tu pracować.
A mogę widzieć tam ten helikopter? To nie elo.
Widzę. Słuchaj, albo chcesz pracować na glinie.
O, to jest lepsza praca.
Albo nie.
Ja tutaj sobie poczekam na komendanta tej firmy.
Ja tu jestem komendantką.
Ta, to wszystko jest odznaką, nara.
Dobra. No i...
Czy widzowie, ja sobie puści sobie.
Dobra. Tak, widzowie, no mamy za wiele prac, dużo. Co? Dzień dobry!
Czym ty jesteś?
Policjantką.
Oj, sorki. I co jeszcze?
Mów coś, co cię tu sprowadza.
Chcę tu pracować.
Mhm. Ile masz lat, dowód osobisty, imię?
To chwila, idę do portfela.
Dobra. Halo, halo, no dobra, Majek.
Już.
Poka.
20 lat.
Imię.
Piszę.
Adin, tak?
Tak.
Dobrze. To proszę się ubrać w policyjne ubrania.
A odznakę też taką dostanę?
Tak, tak. Tutaj gdzieś powinna leżeć.
O, leżeć. Dobra, to ja lecę się przebrać.
Dobra.
Zaraz się szybko przebrałem, zaraz się widzimy.
Okej. Okej.
O, widzowie, to ciśnie, dobra, lecimy. Jestem.
Masz wszystko?
Tak. A broni nie mam.
A, to sobie weź.
Mogę, ale dobra.
A, i weź koniecznie tarczę, bo tam mogą być dziwni ludzie.
A radio się bierze też chyba, nie? Nie.
Tak, tak. To, tak.
Kardajki. Częstotliwość jaka?
Trzy, dobra.
Co?
Nic.
Dobrze. Weź sobie furę. No,
Widzowie, ja idę wyciągnąć z garażu furę, bo ta policja jest jakaś.
to musimy odjechać. Niestety tem musimy odjechać.
Też muszę odjechać?
Tak, tak. Na szpital możesz się położyć. Ej!
Co mi wali?
Ja nie walę, policją jestem.
No chyba gównem.
Eee, nie tak do swojego szefa.
To co, helikopterem?
Nie, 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 nie. Dzisiaj nie. Dzisiaj masz lekcję pierwszą policjantem.
Dobra, ja lecę po samochód, bo ty tam jesteś.
Mhm. Okej. Okej. Widzowie, zrobię na chwilę. Widzimy się za chwilę. Tak, dobrze.
Po co ci ten aut? Dobra, wjadę tymi już autami.
No to dobrze. Możemy mieć trzy fury.
A weź odblokuj. O, teraz.
Każda fura ma swoje opcje. Można włączyć syreny.
A czemu tutaj jest szeryfa?
Bo ja jestem szefem.
To ty, co ty robisz w mieście?
Ja co robię?
No.
A ciekawe ci jak mam na imię, tak?
Tak.
Już ci mówię, tylko musimy iść na policję, bo tu się dużo ludzi kręci.
A czekaj, mam cię. No już wyciągnąłem, widzowie, już wyciągnęliśmy.
Chodź.
Samochody wszystkie ona gdzieś prowadzi, no.
Chodź. Mam na imię Katarzyna. Kasia. Jak chcesz, to mów mi Kasia, Katarzyna.
Kaśka!
Tak, tak, dobrze.
Idziemy dalej. Dobra, już jestem, co?
Tak. Pierwsza lekcja? Lecimy.
Pik, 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 pik. Pika ci coś w radiu.
Tak, tak.
Zgłoszenie powietrzne, potrzebne wsparcie.
Jakie? Dobra, dobra, lecimy.
No.
Lecimy.
Gdzie?
Powietrzne wsparcie.
Ja mam prowadzić?
Tak.
Jestem.
Dobra, leć.
Gdzie?
Gdzie to się stało? Komisarcie, ciastko?
Ciastka.
Tak.
Na wyspie!
Na wyspie.
Tam gdzie jest nowy most.
Tak. Lecimy. Mhm.
Latałem samolotem.
Tak, tak. Ale helikopter to co innego i proszę się na niego ostrożnie, bo raz mieliśmy takiego policjanta, co się rozbił i musiał mi płacić oj dużo.
Gdzie lądować?
Okej, nie nad wodą, tylko tam na tamtej wysepce, my ją zbadamy.
Na tamtej?
Tak, tak.
Tutaj?
Tak, tak, tutaj.
Na tej zielonej.
Tak, tak, tak. Okej. Proszę.
Lądować?
Tak, ląduj.
Oj, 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 za daleko. Dobra, zrobię jeszcze kółeczko.
Dobrze. To jest twoja, pamiętaj, to jest twoja pierwsza lekcja.
To jest lekcja?
Tak, pierwsza i wyzwanie, tak? Pamiętaj. Nie śpiesz się, na spokojnie.
Ląduję.
Dobra, dawaj. Dół. Ale możesz trochę podlecieć też troszkę do przodu. Tak, ociupinkę. Dobra.
Nie, dobra, w górę się wznoszę.
I dawaj. Na dół.
Teraz.
Dawaj. Leci?
Będzie tak.
Ojej.
Trochę za bardzo.
No stoi i jest idealnie.
Ale to mi pokazuje, że muszę być cały czas w samolocie.
Nie, nie, nie. Musimy to zbadać, gdzie on przeszedł, gdzie on co robił.
O no dobra. A jak zniknie?
Nie zniknie, bo się przebierzesz.
Dlaczego ten helikopter znika?
No,
Dobra, to dobra.
to słuchaj, mam inne plany, ale musimy się przebrać.
No.
Na prywatne.
Dobra, to masz powrót przebrać prywatne ciuchy.
Tak.
Nie. Wcale się biorę niepodejrzanie, okej?
The original Eau de Parfum and Flowers and Flames, the new floral fragrance Yves Saint Laurent.
I co mam wziąć?
I teraz musimy lecieć. Lecimy.
Ale nie policyjnym.
Tak, tak. Nie, no tym. Takim. O, takim.
Dobra. Dobra, pozwoliliśmy sobie zmienić, sorry.
No, dobra. Ja będę, jak coś, to wypatrywać go z broni.
Lecimy wysoko.
Bo też mamy takie super bronie, których, oj, mamy dużo rzeczy.
Kuzyni. Nowy serial od poniedziałku o 16:20 w Disney Channel.
Okej.
Na komendę już wracać?
Nie, nie.
Ale skrywam sobie coś, o czym nie wie nikt. To moja tajemnica.
Tak. O. Okej, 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 okej. Okej.
Miraculum, Biedronka i Czarny Kot.
Trzeba wypatrywać też już pistoletu.
Czekolady uzyskać idealnie aksamitną konsystencję.
Okej.
Mieszam, aż składniki się połączą.
Naprawdę uwielbiam gotowanie swoich On też je lubi.
Strzelam.
Dobra, ląduję.
Sądzą, że będę brudzić sobie ręce gotowaniem.
Na komendzie.
Jakimś błotem? Jakiś klosanta wysyłał po niego służbę. No i on wcale nie jest kłosanty, tylko makaroniki.
Trzeba energicznie kręcić na ale też nie za szybko, bo można się oklapać.
Dobrze.
Oklapać moje firmowe spodnie? Czy to ma być żart?
Dobrze.
Spójrzcie na tę wspaniałą masę.
W dół. Widzowie, będziemy trochę też go pouczywiać, będziemy go uczyć.
Chłodzimy ją przez pół godziny. Marinette?
Słucham?
Mogłabyś to wstawić do lodówki w szkolnym bufecie, proszę? A ja w międzyczasie wytłumaczę klasie, jak ubija się pianę z białek.
Dobra, naprawię to tylko. O, już widzę, naprawiłem, zaparkowałem helikopter.
Jeszcze nie, Tiki. Nie bądź taka pazerna na słodkości.
Siema.
Dobra, ja się przebiorę.
Dobra, widzę, lecę po helikopter.
Chodzimy jeden za drugim i nie zdajemy.
To chyba próba ewakuacji. Otóż jakiś mądrala wpadł na pomysł, żeby wezwać straż pożarną.
Ale numer!
Ktoś spośród was uważa za zabawne tracenie czasu służb ratowniczych. Właściwie, jeśli pan pozwoli, to... Chwileczkę. Chcę, żeby winowajca pana przeprosił.
Jestem pewna, że to Chloe. Widziałam, jak gdzieś dzwoniła tuż przed uruchomieniem alarmu. Widziałaś ją z telefonem, ale to nie jest żaden dowód. Przepraszam, panie dyrektorze.
Tak, panienko Burżuła?
I jedna uczennica opuściła klasę, zanim usłyszeliśmy alarm. To musiała być ona.
Doprawdy? Kto to był?
Sprawdźmy, co ma na usprawiedliwienie. Słuchamy cię, Marinette Dupain-Cheng.
Marinette, masz coś do powiedzenia kapitanowi straży? Chwila, bardzo przepraszam, ale to nie mogła być Marinette. Po co przerywałaby lekcję gotowania swojego taty?
A ja mogę zaświadczyć, że Marinette nawet nie wzięła telefonu, kiedy wyszła z sali.
Panie dyrektorze, ja naprawdę muszę już... Jeszcze chwileczkę. Jesteśmy bardzo blisko odkrycia prawdy.
Dobra, widzowie, ja będę zakończał już odcinek. Trzymajcie się, cześć!
Widzowie, my, no nie mamy za długo pracy, no jeszcze trochę musimy popracować, tik, tik.
Pozwolę jej się z tego wywinąć.
Ja też bym już się z wami żegnała. Papa, było miło, ale się skończyło.